Siema! Oczywiście szachowi oszuści w internecie to jest plaga. To znaczy każdy zawodnik, który używa maszynki, jest w stanie ograć nawet najlepszego szachistę na świecie. Natomiast ze względu na fakt, że mamy różne algorytmy, które oszustów rozpoznają, to oszuści starają się być coraz bardziej przebiegli. I jeden z takich oszustów wpadł w bardzo głupi sposób i chciałem pokazać wam partię, gdzie jeden z oszustów trafił na drugiego oszusta i debiut, który zobaczycie w tej partii i to, co się dzieje przez pierwsze kilkanaście, kilkadziesiąt ruchów, to jest jakiś absurd i jak tylko zobaczyłem tę partię, to pomyślałem, że chciałbym się e, nią z wami podzielić. Także zachęcam do oglądania, a my już lecimy. Jak widzicie, obaj ci zawodnicy mają czerwony znaczek przy swoim niku, ponieważ obaj byli oszustami i obaj dostali bana na chess kropka comie, natomiast ich sposoby oszukiwania były różne, ponieważ grający białymi Mertananas, czyli zawodnik, który jak widzicie w awatarze ma kota Mitensa, e, oszukiwał w taki sposób, że początkową partię grał chyba samemu, ponieważ wybierał głupie ruchy, nie grał w dobry sposób i dopiero gdy miał gorszą pozycję, to bardzo często zaczynał nagle grać bardzo, bardzo dobrze. E, I to ma oczywiście na celu oszukanie algorytmu, ponieważ część osób myśli sobie, że jeżeli zagrają parę słabych ruchów, no to ich dokładność spadnie, a jeżeli spadnie, no to nikt ich nie wykryje. No, nie wyszło. Natomiast drugi przeciwnik, e, mający flagę Luksemburgu, tak jest, oszukiwał już totalnie tak, jak wydaje się, że chce, a mianowicie wszystkie ruchy leciał pierwszą linią silnika i to sprawiło, że partia wyglądała absurdalnie, ponieważ nastąpiło E cztery, czarne odpowiedziały ruchem E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec C cztery, skoczek F sześć. <clears throat> No i tutaj białe mają oczywiście kilka opcji. Mogą zagrać smażoną wątróbkę, mogą zagrać D trzy, mogą obronić tego pionka. Natomiast grający białymi zrobił roszadę. I jest to błąd. I jest to taki błąd, którego nawet zawodnik na moim poziomie nigdy by nie popełnił, pomimo tego, że jak wiecie, ja raczej E cztery nie grywam, no bo chodzi o to, że po prostu pionek tutaj upada, więc nastąpiło bicie. Jeszcze można by było białymi zagrać wieża E jeden i liczyć na to, że skoczek odejdzie, ale teraz po ruchu D pięć białe mają po prostu pionka mniej i dużo gorszą pozycję. Dlatego biały zagrał skoczek C trzy. Trudno jest mi powiedzieć, no nie rozmawiałem z tym gościem, natomiast nie wiem, czy chciał on zagrać jakiś taki poddymiarski wariant, ponieważ czarnymi można grać w podobny sposób i mamy po prostu białymi jeszcze tempo więcej. Natomiast kłopot jest taki, że po biciu i biciu białe stoją gorzej. Ale czarne muszą grać bardzo dokładnie i domyślam się, że grający białymi parę partii w tym wariancie wygrał w swoim życiu, ponieważ czarne muszą tutaj być serio ostrożne. Zagrają losowy ruch, nagle okazuje się, że po ruchu skoczek G pięć pozycja jest przegrana. Obronią się, przed ruchem skoczek G pięć zagrają goniec E siedem, nagle hetman D pięć, groźba tutaj, groźba tutaj, pozycja jest ok.
I czarne mają właściwie kilka ruchów, natomiast najlepsze jest ruszenie się pionkiem na H sześć, no i grający czarnymi, jako że jest maszynką, a nie, a nie grającym człowiekiem, zagrał to od razu. Nastąpiło hetman D pięć, najlepszy ruch, groźba szewczyka, nastąpiło hetman F sześć, no i tutaj wieża E jeden, D sześć, no i domyślam się, że od około tego momentu grający białymi zobaczył, że łatwo nie będzie i trzeba włączyć wyższe obroty i przez kilka kolejnych ruchów leciał on tak maszynką, że ruchy, które zobaczycie, są absurdalne, bo co pomyślałby normalny, zdrowy człowiek w tej pozycji? No, wyprowadźmy sobie gońca może, może zagrajmy jakieś H trzy, żeby goniec G cztery nie było, może pchajmy te pionki, ogólnie wiadomo, pozycja jest ciężka. Biały wybiera najlepszy ruch według komputera, jest to ruszenie się gońcem o jedno pole dalej, żeby wywierać tutaj związanie. Czarne mają jeden, jedyny ruch, aczkolwiek nie jest on trudny, bo jest to goniec D siedem, żeby obronić swojego skoczka. No i teraz zaczyna się tango. Teraz zaczyna się coś, co no nie wiem jak nawet nazwać, ponieważ białe mają tylko jeden ruch. Każdy inny prowadzi do praktycznie przegranej pozycji. Jeden tylko ruch zwiększa presję na przeciwnego króla. I tym ruchem jest skoczek na D cztery. Skoczek wykorzystuje fakt, że pionek jest związany, że nie możemy tutaj oczywiście zbić, bo jest związanie, grozi potencjalnie bicie, no i czarne mają tylko jedno posunięcie, które gwarantuje im dobrą partię. Ponieważ jeśli nastąpi bicie, goniec D siedem, pyk, pyk, zbijemy, odzyskaliśmy pionka, białe są na dobrej drodze, żeby tutaj osiągnąć przewagę. Jeżeli nic nie zrobimy, no to skoczek bije C sześć, odzyskujemy pionka i tak dalej. Dlatego jedynym ruchem w tej pozycji kolorem czarnym jest wycofanie swojego skoczka i pozwolenie kolorem białym na bicie i zostawienie sobie króla w centrum, bo komputer się nie boi. Komputer policzył wariantów dziesięć, piętnaście, dwadzieścia do przodu i on widzi, że taka pozycja pyk pyk, nic złego się nie dzieje. Król jest w centrum, wszystko niby nas powoli atakuje, ale tu się nic nie dzieje. Skoczek musi się wycofać, zaraz wyprowadzimy skoczka, wejdziemy gońcem, schowamy króla, wszystko git. Dlatego grający białymi znowu zagrał jeden z dwóch najlepszych ruchów, a mianowicie F cztery. Atakuje on w centrum swojego przeciwnika, ale z tym ruchem jest bardzo duży problem. I zobaczcie, że grający czarnymi rozwiązuje go w mgni... Znaczy jakby inaczej. Białe zagrały F cztery i czarne miałyby problemy, no bo wiecie, grozi bicie, nie można tego zbić, goniec zaraz wejdzie do gry, zaraz będą jakieś strzały, wieża się otworzy. Czarne mają tylko jedno posunięcie, które Nie tylko nie przegrywa im partii, ale sprawia, że pozycja jest wręcz wygrana. I tym ruchem jest C sześć, grający czarnymi znalazł to posunięcie w dwa ruchy. Natomiast teraz zaczyna się dziać coś dziwnego, ponieważ gdzie tym hetmanem odejdziemy? O co w ogóle chodzi? Dlaczego zagraliśmy ruch F cztery, skoro teraz następują widełki, no i przegrywamy partię? Tak mogłoby się wydawać, gdyby białymi grał człowiek, ale białymi grała maszynka. I białymi w tym momencie już po ruchu skoczek D cztery, skoczek D osiem, on musiał mieć policzone, że po ruchu F cztery, C sześć w tym momencie białe mogą zbić. I jeżeli czarne zdecydowały zbić, by się zbić czarnego hetmana, to po tym biciu jest wygrana, ponieważ presji na tym królu jest tak dużo, że w zasadzie czarne nie mają żadnego ruchu. Tutaj, tutaj, jak nastąpi bicie, możemy to zbić dalej. Jeżeli czarne zdecydują się yy, po biciu, biciu uciekać królem, stracą jeszcze tego gońca, figura więcej i tak dalej, i tak dalej. Więc bicie tutaj wydaje się być mądre. Bić pionkiem również nie można, bo jak nastąpi bicie wieżą lub hetmanem, no to ten król jest bardzo osłabiony. Natomiast wiecie, co robi czarny? Odchodzi hetmanem. Nie boi się, że nastąpi tutaj bicie, ponieważ hetman atakuje wieżę, więc to trzeba było znaleźć. Białe zagrały więc G trzy. I okazuje się, że ten hetman wyszedł na H cztery nie tylko po to, żeby zaatakować wieżę, ale żeby wymusić ruch tego pionka, ponieważ w dalekiej analizie czarne obliczyły sobie, silnik obliczył sobie, że ten hetman jak i tak wróci, to lepiej jeszcze wymusić G trzy, żeby ten król był bardziej osłabiony. I co robi teraz kolor biały? Wisi mu to, wisi mu to. Wydaje się, że trzeba odejść hetmanem, ale nie. Bo białe mogą tutaj zagrać genialny ruch. Ruch, który sprawia, że ta pozycja dla zwykłego człowieka, i wydaje mi się, że nawet taka osoba jak Magnus Carlsen, mając taką pozycję, po prostu by zgłupiała, ponieważ tutaj zaczyna wisieć wszystko. Białe grają posunięcie E sześć. Hetman wisi przez kilka ruchów, goniec wisi przez kilka ruchów. Ten hetman zrobił taki bumerang w jedną i w drugą stronę i nagle losowo E sześć jest dobrym ruchem. Jeżeli nastąpi wzięcie hetmana, to jest mat pionkiem w centrum. To wszystko Stockfish musiał policzyć. Jak nastąpi bicie tutaj, to po biciu zdobywamy hetmana i chillera. Dlatego grający czarnymi, ku zaskoczeniu wszystkich, zagrał najlepszy ruch, czyli przyjął ofiarowanego pionka. Nastąpiło hetman H pięć, hetman F siedem i teraz kolejna ciekawa rzecz, a mianowicie czy wymieniamy hetmany? I tak i nie, ponieważ goniec wraca sobie na E dwa i teraz znowu to, co robi kolor czarny, jest ciekawe, no bo mamy przewagę materialną. Czarne mają pionka więcej, więc co chcemy zrobić? Wymienić hetmany. Dlatego każdy człowiek, myślę, myślałby o takim ruchu. Tu, tu, okej, król idzie na E siedem, ale zaraz się ustabilizujemy, zagramy E pięć, wyjdą nasze figury i git. Ale nie maszynka, bo maszynka ma policzone, że temu królowi nic się nie dzieje. Czarne grają G sześć, hetman ucieka na drugą stronę szachownicy, teraz następuje E pięć i po tym wszystkim, co zadziało się w debiucie, czarne w końcu się ustabilizowały.
Pomimo tego, że białe wykonywały od tej złej pozycji w debiucie same najlepsze posunięcia, to i tak czarne mają wygraną, ponieważ białe zagrały niedokładnie, a czarnymi gościu leciał cały czas pierwszą linią silnika. Nastąpiło wycofanie się skoczka, nastąpiło goniec F pięć, wieża F jeden, hetman sobie odszedł, znowu najlepszy ruch. Ktoś mógłby pomyśleć, no hetman E sześć lepsze, nie? Bo ten będzie wspierał pionki. Nie, komp mówi, że lepiej mieć tego hetmana na D siedem i jaka jest różnica, nawet nie jestem w stanie wam wytłumaczyć. Nastąpiło goniec E trzy i czarne znowu grają najlepszy ruch w pozycji. I teraz pytanie do was, drodzy widzowie. To jest dobry przykład, jak w takich partiach można poznać oszusta. Jaki jest najlepszy ruch w tej pozycji kolorem czarnym? Część z was prawdopodobnie powiedziała, no skoczek E sześć, nie no, wprowadzamy naszą figurę. Część z was powiedziała goniec E siedem, może goniec G siedem, no chcemy zabezpieczyć tego króla, może tym królem uciekniemy. Wiecie, jaki jest najlepszy ruch? I ten ruch został wybrany. H pięć. A dlaczego? Bo w którymś momencie będziemy chcieli zagrać H cztery. I komp mówi, że na przykład, wiecie, po ruchu typu hetman A cztery możemy zagrać H cztery nawet od razu. Wymieni się tutaj wszystko. Co z tego, że mamy dwie figury, które są na ósmej linii, dwie lekkie figury, które są na ósmej linii, a nasz król jest w centrum? Luzik. Gramy sobie H pięć. Białe zagrały wieża D jeden. I teraz, co wybrał kolor czarny? Jak sądzicie? H cztery? Może wyprowadził swojego gońca? Może wyprowadził swojego skoczka? Nie. Czarny zbił sobie pionka. Coś, co jest zupełnie niezgodne z tym, co robił do tej pory, no bo on chciał atakować. Teraz jakoś maszynka policzyła, że w sumie to ten pionek jest warty. Nastąpiło wieża C jeden, goniec sobie wrócił, skoczek poszedł na D dwa, znowu najlepszy ruch. Nastąpiło goniec E siedem, białe zagrały sobie C cztery, czarne zablokowały to wszystko w centrum. No i teraz kolejny ciekawy moment, ponieważ białe mają w zasadzie tylko jeden ruch, który jeszcze sprawia, że ta pozycja, pomimo tego, że jest przegrana oczywiście, to jeszcze może się jakoś utrzymać i biały znajduje ten ruch. Dosłownie gra, gra dwóch oszustów. Zobaczcie, jakie to jest absurdalne. Gra dwóch oszustów, jeden losowo gra H pięć i potem za kilka posunięć białe grają H cztery. I oczywiście, wiem, wiem, pojawi się jeden widz, który powie, że on też by w tej pozycji zagrał H cztery, żeby zablokować atak swojego przeciwnika. Spoko, ale osłabiamy swojego króla. Człowiek nigdy nie wykona takiego posunięcia, no bo osłabiamy króla. Boimy się ruchu H cztery, ale tak samo boimy się słabego pionka na H trzy. Tutaj nastąpiło oczywiście najlepsze skoczek C sześć, hetman wchodzi do gry, hetman poszedł na B pięć, nastąpiła roszada, goniec F trzy i od około tego momentu ewidentnie było widać, że użytkownik Mertananas Chyba się poddał. W sensie chyba czuł, czuł, że on chyba nie gra z uczciwym zawodnikiem, ponieważ po ruchu goniec D trzy, no białe to co mogłyby zrobić, to jest dać szacha, mogłyby odejść wieżą, nawet goniec H sześć, żeby zaatakować tutaj, natomiast grający białymi ewidentnie stwierdził, dobra, dość, poddaję się. Zagrał król H dwa, czarne zbiły tego, e, tę figurę, czarny się nie pierdzieli, tylko cały czas leci pierwszą linią silnika, no i tutaj po raz kolejny wybiera najlepszy ruch w pozycji. Kolor czarny. Jaki? <laughs> Ruszenie się królem. Po prostu. Hetman idzie na A cztery? No to A sześć. Hetman sobie wrócił z drugiej strony? Może będzie jakieś poświęcenie? Czarny się nie boi. Najlepszy ruch w pozycji. Skoczek idzie na D cztery. Nastąpiło bicie, odbicie pionkiem. No i reszta tej partii, co wam będę mówić? Wiele tutaj już się nie działo. Biały nawet nie wykonywał już najlepszych posunięć. Czarne cały czas leciały pierwszą linią silnika. Nastąpiło król G dwa. Zobaczcie, że grający białymi to tak chyba nie do końca umie grać w szachy. Niby miał ranking dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, ale zaczął sobie chodzić losowo królem e, przy, no, w, te, w tej części szachownicy. Oczywiście czarne przygotowały wszystko. Można by było pomyśleć o jakimś pchaniu tych pionków czy coś, natomiast czarny się nie boi. Gra po prostu posunięcie G pięć, najlepszy ruch według silnika H G, goniec G pięć, skoczek poszedł na E cztery, ale goniec staje na polu E trzy, nastąpiło hetman C dwa, hetman E sześć i w tym momencie grający białymi stwierdził, że to już jest za dużo. Mamy jakość mniej, nie mamy się w zasadzie czym ruszać, no i kolor czarny po prostu zniszczył swojego przeciwnika, białe się poddały. I ciekawe jest to, że obaj ci zawodnicy krótko po tej partii dostali po prostu bana, no bo no jednak nie udało się oszukać algorytmu chess kropka com. Pamiętajcie, nie będziecie w stanie oszukiwać w taki sposób, żeby algorytm oszukać i prędzej czy później w pewnym momencie dostaniecie bana. Także moje przesłanie z tej partii jest takie, żebyście nie oszukiwali, bo nie ma to sensu. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i nara!